Siema. I jedziemy dalej. Jak już kończy się pobieranie tej aplikacji waszej, w poprzednim odcinku mówiłem, co trzeba zrobić na początku i właśnie musicie otworzyć tę aplikację i tutaj macie właśnie coś takiego. Tu powinniście mieć zalogowane i napis bezpłatny, jak już jesteście zalogowani. I po prostu tutaj wpisujecie Fortnite i macie tutaj takie coś, klikacie, nie klikacie jeszcze zagraj, tylko tu. Albo jak chcecie zagrać, tylko że trzeba, a właściwie no nie, po prostu klikacie zagraj i robi się wam coś takiego. I tutaj nie będziecie mieli najpierw to samo co ja, tylko będziecie musieli się zalogować na konto Epic Games, żeby grać w Fortnite oczywiście. I właśnie jak już to zrobicie, to będziecie mieć takie jak ja. I tu się wyszukuje następny dostępny serwer. I tu jesteście w kolejce. Musicie trochę poczekać, ale to nie jest jakoś bardzo dużo. Ja mam akurat mało osób, bo zwykle to jest jakieś 500. Ale jak ktoś bardzo nie chce czekać, to po prostu można kliknąć ulepsz i przechodzicie na taką stronę. Tutaj tego nie widać, ale tam jak przechodzicie na tą stronę, to po prostu macie trochę, trzeba zjechać na dół i macie takie coś jak bezpłatne, 0 zł i tam pod tym jest dołącz i tam klikacie to dołącz, ono jest za taką zieloną ramką i jak to już klikniecie, to znaczy nie, chwilę, to jest tak, że jak nie chcecie czekać, to możecie sobie wykupić droższy pakiet jakby. I tutaj są dwa pakiety dodatkowe, Priority i RTX 3080 i tutaj możecie sobie kupić coś z tego, jak nie chcecie czekać i wtedy po prostu nie będziecie czekać, albo będziecie czekać strasznie mało, jakieś pół minuty, ale to kosztuje, tutaj kosztuje akurat 50 zł, a najwyższa wydajność, czyli RTX 3080 kosztuje 500 zł, więc na pewno to się nie opłaca. Ale jak ktoś chce i ma pieniądze i tak dalej, to po prostu na dole pod tym wszystkim jest dołącz i klikacie albo to, albo to i tam składacie zamówienie i tyle właściwie. I po prostu, a jak nie chcecie, to czekacie i tyle. Pa.